Miałam też klientki, które zgłosiły się z żądaniami odszkodowawczymi z uwagi na źle wykonany makijaż permanentny. Jak zweryfikować te uprawnienia osoby, która wykonuje takie zabiegi, bo przecież to jest bardzo poważna sprawa.
W przypadku makijażu permanentnego, no to są pewnie duże umiejętności estetyczne, tak, to z jakich barwników korzystamy. Natomiast wiadomo, no, czasami te powikłania mogą być nieoczekiwane, bo ten barwnik może inaczej reagować z naszą skórą, mogą się dziać z nim różne rzeczy, może zmieniać kolory. Natomiast jeżeli chodzi o zabiegi medycyny estetycznej, no to tak jak powiedziałam, to przede wszystkim wybierać lekarzy, profesjonalistów i lekarzy, ponieważ oni wiedzą, co zrobić w takim przypadku powikłania. Jeżeli zabieg jest wykonywany przez osobę, która nie ma przygotowania medycznego, no to ta osoba nie będzie wiedziała, co zrobić, nie ma takich kompetencji.